Święta wielkanocne kojarzą nam się ze święconką, z barankiem wielkanocnym, z koszyczkiem, z którym idziemy do kościoła, żeby poświęcić żywność. Święta wielkanocne kojarzą nam się z pisankami pięknymi, kolorowymi. Obawiam się jednak, że w niejednym koszyczku zamiast baranka wielkanocnego będzie niemiecki zając wielkanocny, który znosi jajka. Taka jest rzeczywistość w Niemczech. W Niemczech ja nie przypominam sobie, żeby ktoś miał baranka wielkanocnego na stole. Tam zresztą nie ma święconki. Natomiast wszyscy mają zające wielkanocne. Pewien uczony niemiecki, chyba z XVII wieku, próbował udowodnić, że zające znoszą jajka. Wywód był równie głupi, jak i pomysł, żeby zając znosił jajka. W każdym bądź razie jest to jakaś tradycja, powiedziałabym bardzo stara, tradycja płodności, że podobno zające, to znaczy króliki, bo zająca nikt w domu nie trzyma, bardzo się mnożą. I w związku z tym to, że znoszą jajka, jest zupełnie naturalne. W związku z tym my mamy w tej chwili zatrzęsienie zająców na sklepowych półkach. Kolorowych, bardzo śmiesznych, natomiast nie mamy kurczaczków. Takie stworzonko, które zawsze towarzyszyło nam na Wielkanoc. Dlaczego? No bo kurczaczki nie znoszą jajek. Rzecz cała polega na tym, że małpowanie z zagranicy nie zawsze jest sensem, nie zawsze ma sens. Wydaje mi się, że jednak pozostańmy przy naszych tradycjach i przy naszych pisankach i przy naszych kurach, które znoszą jajka, z których się wylęgają kurczaczki. I życzę Państwu, żebyście nie mieli w swoich domach zbyt dużo zająców z czekolady, ponieważ jak mówią Niemcy, te zające z czekolady to są Mikołaje z Bożego Narodzenia, tylko przetopione. Wesołych świąt.